A witam, witam Was na tym kanale. Co Wy tu robicie? Kurwa, jeszcze nie włączyłem tego jednego zastopowania. Ja p- Siemanko, witam na kanale SpidersPoint. W dzisiejszym odcinku zapakujemy sobie bardzo dużo pajączków do takiej oto przesyłki, a ja Wam pokażę, jak ja to robię, jak to według mnie powinno wyglądać i jak unikać bardzo prostych błędów. Także dzisiaj się tego nauczycie. Lecimy! Jakiś czas temu robiliśmy aktualizację kokonu psalmopoeus Irmina. No i w tym momencie właśnie te maluchy będą leciały w świat. One są jeszcze w jednym pojemniku, natomiast nie wystąpił tu całe szczęście żaden akt kanibalizmu. Wszystkie zjadły sobie świerszczyka, także takie maluchy dzisiaj przekładamy. Może się wydawać, że jest ich tu mało, no ale wszystkie siedzą właśnie tam. Się skitrały skubane. No i co my jeszcze w ogóle potrzebujemy oprócz pająków do zapakowania? No oczywiście paczuszka, bo gdzieś to wszystko musi się znajdować, także to jest niezbędne. Jeżeli jest zima lub zimne miesiące, no to już trzeba używać heatpacka. Wytłumaczę, jak to wygląda, jak to działa, jak to dobrze zapakować. Do tego ja używam styroboxa, Eppendorfy, takie małe próbóweczki, tu wrzucamy w nasze małe pajączki. No i jeszcze z takich rzeczy, które ja używam, ręcznik papierowy, folia aluminiowa. No i tu mamy właśnie te Eppendorfy. To są takie próbóweczki i one są najpopularniejsze w pakowaniu ptaszników. Spotykamy takie lub takie troszkę większe, nie z takim szpiczastym dołem, tylko takie zaokrąglone. No i teraz każdego tego Eppendorfa będziemy musieli podziurkować, żeby zrobić tutaj taką mini wentylację. Także ja lecę do działania. I Eppendorfy mamy już podziurkowane. Tutaj jest wentylacja, jedna dziureczka w zupełności wystarczy. E, Także przechodzimy do dalszego działania. No i teraz nam wjeżdża pierwsza część z ręcznikiem papierowym. E, I z takiego ręcznika papierowego będziemy musieli odrywać takie paseczki. Nie musi to być jakoś mega równe. E, Chodzi o to, żeby tylko papieru jednak troszkę tam było. No tu nawet troszkę za dużo tego będzie. I teraz to musimy zwinąć taką ale kulkę, coś tego typu, żeby to było w miarę zbite. Coś takiego. I pakujemy to do naszej próbóweczki. Pakujemy i upychamy. Niektórzy to stosują, niektórzy tego nie stosują. Ja zazwyczaj wkładam taki, taki jeden papierek do, do każdej próbóweczki. Co jest fajne przy, takich, przy takim papierku, które jest tam włożone, no to osoba, do której ja wysyłam takie pajączki, ja zazwyczaj wysyłam hurty, jak się uda coś rozmnożyć, no to po prostu ma dużo łatwiej z wyciągnięciem takiego pająka, no bo pająki, zwłaszcza takie małe, bardzo często chowają się w tej części próbówki.
W tej części. No i to już jest takie, powiem Wam, uciążliwe. Jak się tego troszkę wyciąga, no to, no to zdaję sobie sprawę, że ciężko czasem tego pająka stąd wyciągnąć. No i gdy mamy taką próbówkę już z papierem w środku, no to musimy najzwyczajniej w świecie takiego bąbelka, który znajduje się tu, wrzucić do tego Eppendorfa. I teraz pojawi się pytanie, czemu ja tutaj nie dodaję żadnej wody, czemu ja nie zraszam ani nic? No ja wychodzę z założenia, że taka woda do przesyłki nie jest im niezbędna. No jeden czy dwa dni powinny sobie dać radę bez wody, no a jeżeli też dbamy o odpowiednie nawodnienie przed samą wysyłką, no to ta woda nie jest im po prostu niezbędna, a w przypadku, gdy na przykład jest zimno, tu byśmy namoczyli ten papierek, byłoby na przykład minus na zewnątrz, no i ten heatpack na przykład przestałby grzać, no to wtedy taka woda tutaj zamarza i taki pająk ma bardzo, bardzo małe szanse na przeżycie. Także ja wody nie stosuję, według mnie nie jest to niezbędne do przesyłki. No i teraz takiego małego gagatka, który znajduje się o właśnie tu, będziemy musieli przeprowadzić do takiej próbówki. No nie jest to jakoś specjalnie ciężkie zadanie, bardziej może być czasochłonne przy wielu, wielu sztukach z danego gatunku. No akurat tych psalmopoeus Irminia nie ma tutaj dużo, także powinno pójść to w miarę szybko. Są różne metody, jak to robić. No tak naprawdę robimy tak, jak nam jest wygodnie, <laughs> bo tak jest najlepiej. No ja często stosuję po prostu taką metodę, że po prostu przyciskam próbówkę do pająka, tak żeby mu nie zgnieść odnóży. No i taki pajączek już ląduje w próbówce. No i jest dosyć szybkie, natomiast nie z wszystkimi pająkami tak się da. Nie wszystkie pająki tak łatwo wejdą nam do takiej próbówki. Także ja lecę, bo jest tutaj tego jeszcze troszkę. Co jest jeszcze, słuchajcie, ważne, przy zamykaniu takiego pająka musimy uważać, żeby nie przygnieść mu odnóży. No bo tutaj jest to wieczko, o ta część wchodzi tu do środka, no i ona by mogła przygnieść nóżki takiego pająka. O, i tu na przykład widzimy. Więc będziemy go musieli sobie troszeczkę przegonić w dół. Tak jak teraz. I jednym takim sprawnym ruchem domykamy. Pająk jest w środku i jest gotowy, żeby lecieć w świat. Także ja taką czynność powtarzam dalej, a może jedna sztuka gdzieś nam przypadkowo ucieknie i uda się jakieś fajne zbliżenie zrobić, bo są to bardzo piękne pająki. No i mamy taką kluchę małą, ale są przepiękne i przeurocze. Słuchajcie, w ogóle cały, yy, cały rodzaj psalmopoeus to są same piękne ptaszniki tak naprawdę. No a gatunek psalmopoeus Irminia jest jednym z takich bardzo popularnych wyborów jako ptasznik na, na pierwszego nadrzewnego, a niektórzy nawet całkiem na pierwszego ptasznika wybierają właśnie Irminia. No jest, jest cudny. No ta to jest bardzo nażarta, bardzo nażarta. Ona to musiała zjeść, myślę, spokojnie dwa takie świerszcze. Słuchajcie, wielkość takiego pająka, no to jest tam mniej więcej koło centymetra ciała i z odnóżami pewnie będzie koło półtorej centymetra. Także są to dosyć duże ptaszniki, jak na stadium L jeden. No ale bardzo dużo nadrzewnych ptaszników tak ma.
No taki żelek trochę, taki trochę żelek. No i patrzcie, one się nie zatrzymują. Pomarańczowy karapaks, odnóża takie czarne z taką pomarańczowym, z pomarańczowym akcentem przy stópce samej praktycznie. Także ładnie to wygląda. No i na odwłoku taki ornamencik też pomarańczowy. No cudne są to pająki, naprawdę cudne. A mi, słuchajcie, udało się dojść jeszcze troszkę bliżej i leciutko ustabilizować obraz. No i teraz widzimy jej piękno tak w całości, na spokojnie możemy się przyjrzeć każdemu detalowi. E, tylko ja muszę być bardzo ostrożny, żeby go jakoś nie spłoszyć, no bo leciutki podmuch powietrza, no i ona sobie gdzieś ucieknie. No i tu widzimy ten ornamencik właśnie na, na odnóżu, który przy dorosłym osobniku, no przy dorosłej samicy lub podrośniętym samcu, no to on nie będzie już taki jednolity, tylko przerodzi się w takie malutkie takie paski, nie? Zresztą Psalmopoeus Irmina chyba każdy, każdy widział, każdy, kto na tym kanale jest, powinien go widzieć, więc, więc myślę, że wiecie, o co mi chodzi. No i na tym kadrze też dobrze widać, jakie ona ma bardzo mocno wystające długie włoski, pomarańczowe długie włoski na odnóżach i w zasadzie na całym ciele. Są to takie bardzo, bardzo mocno odstające pomarańczowe akcenty. To są właśnie te włoski. No i ta szczecinka na karapaksie również jest taka pomarańczowa, chociaż bardziej wpadająca w taki mocny, mocno jasny pomarańczowy, wręcz taki biały bym nawet powiedział. No ale cudowny pająk, cudowny. No i jeszcze raz w pełnej okazałości. Piękny pajączek. No ale ja lecę do pakowania, bo mi to zajmie cztery godziny, a mógłbym to zrobić bardzo, bardzo szybko. Także tego gościa też już tu będziemy pakowali. Bum. No i mamy, tak samo patrzymy, żeby mu nie przytrzasnąć odnóży. I no i udało się nie przytrzasnąć. Lecimy dalej. No i mamy pająki. I teraz następnym etapem jest włożenie ich do takiego styroboksa. Jest to też takie popularne rozwiązanie w terrarystyce i nie tylko. No i będziemy sobie układali. Ja zazwyczaj układam sobie je warstwami, też w zależności, czy mam dużo czasu, czy mam mało czasu. Jak mam mało czasu, no to tak wrzucam i tylko żeby to po prostu było w środku w miarę sztywne, żeby to nie latało na lewo i prawo. No a jak mam troszkę więcej czasu, tak jak na przykład dzisiaj, no to sobie układam je ładnie warstwami, próbówka po próbówce. Także ja lecę, Wy będziecie widzieli w slow motion, nie w slow motion, w przyspieszeniu, jakie slow motion? W przyspieszeniu będziecie widzieli, jak to sobie układam. Także ja taki papier składam sobie na pół i tutaj takie mniejsze pół. Wrzucam to do środka. Układam sobie i lecę sobie tak próbóweczkami. Jedna tak, druga tak. Oczywiście jestem świadomy tego, że nie każdy ma na to czas, żeby tak robić i ja też nie zawsze mam na to czas. No a na takich dużych hodowlach, no to już w ogóle, słuchajcie, yy, raczej nie ma czasu na takie pieszczenie się próbówka po próbówce. No i ja sobie tak dalej układam. No i teraz taki pakuneczek styroboksowy. Nakładam sobie od góry jeszcze warstwę papieru, tak żeby to troszkę tam usztywnić w środku. Akurat mi się fajny cały hurcik zmieścił do jednego styroboksa, także super. Zamykamy i to jest pierwsza taka bardzo ważna część tego, żeby, żeby pajączki zapakować. I przechodzimy do punktu następnego. I taki styroboksik też będziemy musieli sobie obwinąć w taki papier lub jakikolwiek inny, jaki mamy. To w zasadzie nie ma jakiegoś większego znaczenia. Po prostu chodzi o to, żeby też stworzyć jakąś warstwę izolacji dla tego styroboksu. Także sobie to zawijamy. Ja tutaj daję taki mały listeczek y, taśmy, o której pewnie nie wspominałem, ale ona też się przyda. No i teraz taki oto pakuneczek też będziemy obwijali w folię. I taki pakunek z folią zawijamy sobie jeszcze w taki papier. Chociaż tak naprawdę możecie skorzystać z czego chcecie. E, głównie robi się to po to, żeby wypełnić e, w paczce miejsce, tak żeby ta paczka nie latała. No i żeby tam jakąś tą warstwę izolacyjną trzymającą ciepło też to spełniało. E, także tu mamy pierwszą warstwę i zaraz lecimy z drugą.
Słuchajcie, ja nie robię też tego profesjonalnie, nie mam żadnego sklepu swojego, więc te wszystkie rzeczy, które tutaj robię, to jest tak typowo, jak ktoś sobie może po prostu zrobić w domu. Te wszystkie, wiecie, kawałki papieru, tego typu rzeczy, to wszystko nie jest idealnie proste i idealnie super, wszystko idealnie tak jak <laughs> pewnie mogłoby być. Natomiast chodzi o to, żeby to działało. No i mamy taki pakuneczek i jeszcze raz obwijam to folią. No i mamy obwinięte folią aluminiową i to jest już taki gotowy pakunek. Teraz pakujemy to do kartonowej przesyłki. I taki pakuneczek, słuchajcie, pakujemy do paczki. I o co chodzi? Chodzi teraz o to, żeby te wszystkie miejsca tu wypełnić czymś, żeby ta nasza przesyłeczka sobie nie latała na boki, na boki i żeby nie, nie obijała się po prostu. Także musimy to wszystko tu gdzieś uszczelnić. No i teraz taki hitpaczek, którego zasadę działania pewnie zna większość terrarystów. No on po prostu nam ogrzewa wnętrze przesyłki. Jak otworzymy, to warto chwilę poczekać, zobaczyć, czy on działa, czy na pewno grzeje. No i jego będziemy sobie wrzucali do przesyłki. I ja zawsze wrzucam go na górę lub po boku, jak nie ma miejsca, i go czymś przytwierdzam, tak żeby on też tutaj nie latał nam po całej przesyłce. Słuchajcie, bardzo ważna sprawa jest taka, że jeżeli wrzucamy heatpack, to musimy dostarczyć mu dopływ powietrza, żeby miał cały czas. To działa jak takie paliwo dla tego heatpacka, także tego nie może zabraknąć, bo często, bardzo często ludzie robią tak, że wysyłają paczkę, czyli kładziemy tu, albo jeszcze w ogóle ją obwijają czymś i po prostu ona jest zamknięta na przykład w całej tej owijce z papieru, z, z folii. No i wtedy nie ma po prostu dopływu świeżego powietrza, w ogóle żadnego powietrza. No i ten heatpack jest zimny, ponieważ on, no nie, za, nie, nie zachodzi tam ta reakcja. No i taki heatpack po prostu nam nie grzeje, a chodzi o to, żeby on właśnie grzał. Także on musi mieć cały czas dostęp do, do powietrza i teoretycznie przez czterdzieści godzin on powinien nam grzać taką przesyłkę. No i słuchajcie, heatpack nam już tutaj zaczyna grzać. Zawsze warto przed wysyłką to jeszcze sprawdzić, skontrolować, czy na pewno on działa. Ten tutaj działa. I takiego heatpacka sobie przytwierdzamy. Nie zaklejamy tej, tej części, która tu grzeje, tylko za rogi sobie łapiemy, tak żeby to miejsce, gdzie, gdzie heatpack działa, żeby on był cały czas odsłonięty i miał dostęp do powietrza. No i taka przesyłka, słuchajcie, jest już gotowa do wysyłki tak naprawdę. Musimy ją tylko zakleić. E, tutaj też warto nie dociskać do końca tej przesyłki, wiecie, żeby dociskać ten heatpack, tak żeby on troszeczkę tutaj luzu miał, żeby to powietrze cały czas gdzieś do niego dopływało, nie? I taką przesyłkę sobie zamykamy.
Zaklejamy. No i taki kartonik zapakowany, zaklejony już jest gotowy. Jeszcze jak zaklejacie tutaj tak bardzo na sztywno, wiecie, cały lub jeszcze pakujecie w to w jakąś folię, no to warto zrobić tutaj dziurki, tak żeby po prostu to powietrze cały czas dochodziło do, dochodziło do, do tego heatpacka. Natomiast ja na przykład tego nie robię, zostawiam tak jak jest, czyli tutaj jest ten dopływ, tu i tu. No i to wszystko powinno działać i paczka trafi cała i zdrowa z zawartością do pana, do którego to wysyłam. No i to by było, słuchajcie, na tyle. Paczuszka spakowana. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, dodawania łapek w górę i róbcie to naprawdę, bo to pomaga w zasięgach. Komentujcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, może macie swoje techniki pakowania, śmiało możecie się podzielić w komentarzu. No a ja lecę, bo muszę pakować drugą taką przesyłkę, a muszę się wyrobić do piętnastej, także dzięki za oglądanie, siemano.